Jestem turbo p***iony. Zaraz będą leciały kamienie w nas pewnie. Siemano, dzień dobry, słoneczny dzień w Dili. Michał myje zęby. Wstaliśmy, jest godzina, nie wiem, chyba z dziewiąta rano po śniadaniu. Próbujemy dzisiaj się dostać do miejscowości Baucau, ale jedyna opcja noclegowa na bookingu jaka jest, to Baucau w, w Rumunii? W Rumunii chyba, co? W Rumunii, więc tutaj na bookingu nie ma ani jednego noclegu i nie ma żadnych blogów, jak tam dojechać, ani vlogów. A więc
Macie kurwa.
dzięki mordo. Zrezygnowaliśmy z opcji mikroleta, ponieważ wczoraj jak nim jechaliśmy, to ledwo weszliśmy tam bez plecaków, a z tymi plecakami tam nie wejdziemy. Ten mikrolecik jest turbo mały, pokażę wam jak wygląda. Trochę za, <laughs> na kolana, trochę za duże to auto, za mały to autobus na ciebie patrzy.
Na kolana siadaj.
Artur kuca to prawie dotyka głową do, do sufitu.
Tak.
Ale jest fajnie, jest lokalny busik, więc zamówiliśmy taksówkę, która kosztuje na dobrą sprawę yy, dolara.
Patrz, że baza w następnym odcinku będzie hunterem.
Hunterem będziesz?
No ale...
To nie w następnym.
<laughs> To też jest następny szafka.
Patrz jaką ma czapkę.
Myśliwy baza.
No, to jedziemy taksówką.
Oh, hello, how are you?
Jedziemy taksówką na stację autobusową. Żegnamy się z ziomeczkami w hotelu. Trzeba pomachać.
Bye. Wiktor, pomachaj do kamery.
<laughs> Jedziemy.
Siema, Domek. A patrz, ty gości, zaczynamy.
Kamerzysta. To jest nowy kamerzysta.
<laughs> Ale co to wam? Ej, jestem, czuję się osaczony wszyscy. Po tym odcinku kurwa stałem się jakiś kurwa rozpoznawalny. A drugi raz w robocie spotkałem gościa jakiś. Hi girls, motherfucker.
Jedzie chyba nasza taksa.
A kogo?
Jedzie nasz ziomboj. Bom dia! Nie działa klamka.
Będziemy się wyjaśniać zaraz z kolegą, tak.
Pamiętaj, najpierw niech dowiezie nas.
Muzyczka.
Taki jest sposób, że ten bicik przejeżdżasz tu forty, tu ten, mm, ogrodzone kolczastymi drutami płoty.
Ja nie wiem, czy nie lepiej jakbyśmy się spakowali w jakiś inny generalnie, który jest mniej załadowany. Wiesz, o co chodzi?
No nie będzie takiego busa.
Zaczęły się, zaczęły się pierwsze problemy w trasie, jechaliśmy taksówką, podbiegli do nas gość, zaczęli otwierać tam drzwi, stukać w szybę, wyciągać bagaże z bagażniku, ja wybiegłem, turbo powiedziałem, że żeby nawet nie, nie, nie ten, nie ważyli się dotykać naszych rzeczy. Jest tutaj mnóstwo ludzi, ogólnie straszny zwierzyniec, tu do, dopiero zaczynają się pierwsze, pierwsze rzeczy.
Sam wybieg. Dole, nie wierzę nic.
Tak jak mówię, tam chłopaki powychodzili
Teraz, co nie? Taksówki.
Co?
i zaczęli wyciągać rzeczy. Ja byłem turbo zły, możecie nawet w sumie zobaczyć.
No.
Jestem turbo f***iony. Baza.
No, ja tak samo jestem po prostu poirytowany tym całym, tym całym zdarzeniem.
Nie, naprawdę nie fajnie, nie fajnie. Podbiegli, otworzyli nam drzwi od taksówki. Ja powiedziałem, żeby nie otwierali, więc otworzyli bagażnik, wyciągnęli nasze rzeczy. Ja się f***iłem naprawdę, więc wybaczę, że przeklinam, ale zdenerwowanie jest. No, Timor będzie ciężki. Koniec, koniec śmiesznych filmików.
Nie, zbakało się, że będziemy napierdalać.
Będzie beka bakał.
Autobus ruszy, jak będziemy cali zapakowani. Uważaj, bo ten chłopczyk dziwnie patrzy na twój telefon, mordo. Więc uważaj, bo tak ty nagrywasz, on tak tutaj patrzy, jakby chciał ten mały.
cztery godziny. cztery godziny drogi.
Tam. Próbujemy jechać.
Zaraz zobaczysz, jak ci wyrwą, to ci wyrwą za te nagrywki.
Tutaj wszyscy, tutaj wszyscy, wszyscy zawieszeni na tym, stukają już w autobus, żebyśmy jechali. Ludzie tu się próbują dowiesić, ale tu już nie ma miejsca. Tutaj jest, zobaczcie, raz, dwa, patrz, on tutaj się wiesza, ale ledwo co jedzie. Patrzcie, jedną stopą tylko stoi. Cztery osoby zawieszone na, na jednym schodku, tutaj z tyłu jeden gościu, piąty. Autobus jest cały zapakowany, Artur siedzi na bagażach, tu baza siedzi z tyłu, siedzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób z tyłu. No i jedziemy, jedziemy. Będzie, będzie, będzie kolorowo, będzie mocno na pewno. O kurwa. Dojechaliśmy do miejscowości Baucau. Jechaliśmy około dwie i pół godziny autobusem takim tutaj zwykłym. Chłopaki tu jechali na, na dachu. Sytuacja się rozluźniła, było dość śmiesznie w autobusie. Ciut niewygodnie, drogi są bardzo kiepskie. Zobaczcie, jakie są śmieci porozrzucane wszędzie. Mamy jakieś cztery kilometry do naszego hostelu, przejdziemy się na piechotę. Źle powiedziałem, nie mamy hostelu. W stronę, gdzie są hostele na mapie. Syf. Szkoda, tam chłopaczki się śmieją. I tyle, tak wyglądają te busiki. Widać, że jest bida, ale miejmy nadzieję, że będzie fajnie.
Idziemy sobie już drogą w stronę hosteli do, do centrum. Około trzy kilometry, dzieciaki biegają. Patrzymy tylko, czy nie mają <laughs> kamieni w rękach. Co tam? Stay, yo. Yo. No?
O. O. Materiały.
Stay.
E.
Małych modeli tutaj.
W łeb mu palnął.
O, dzięki ziomek.
<laughs>
Patrz, została ziomeczka. Yo, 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 yo!
Baza, dobry gościu, co?
A tego nie nagrałem, to dawajcie jeszcze raz, chłopaki, dawajcie.
<laughs> Już jest ogólnie sympatycznie. Dzieciaki jak nas widzą na ulicy, wyskakują, pozują do zdjęć. Jest śmiesznie. Zostało nam jakieś, nie wiem, czterdzieści minut na piechotę. Chcielibyśmy jakieś żarcie dzisiaj uskutecznić. I ogólnie nie wiem, ile będziemy w tej miejscowości Baucau. Najprawdopodobniej tylko jedną noc. Prześpimy się i będziemy dalej jechali w stronę mm, wschodniej części, wschodniej części wyspy. Lecimy. Chłopaki z obstawą idą. Stacja benzynowa w Baucau.
Benzin.
Terminal benzyn.
Mamy obstawę, nie?
A motor benzyn. <laughs> Lokalny market z używanymi butami. Łatardzie. Używane buty. Yeah, we know.
Jest, kurwa!
<laughs>
Kurwa, nako!
Kurwa mać.
Kurwa mat, pita racza!
Pitaracza. Gościu powiedział, że pracował w Anglii i dużo Polaków było i nauczyli go kurwa, <laughs> także to jest naprawdę śmieszne. Ale z chłopakami w trójkę stwierdziliśmy równo, że tutaj bardziej czuć klimat jakichś Karaibów jak, jak w Azji. W ogóle tutaj nikt nie wygląda azjatycko, nie ma religii azjatyckich, nie ma, nie ma budynków azjatyckich, nie ma kuchni, no okej, kuchnia azjatycka jest, ale bardziej, ale jest fajnie.
Chyba...
Buka idzie.
Chyba chce chudnąć.
<laughs> Buka z Muminków. Sesja zdjęciowa na starym aucie zrobiona.
A, dobra, dobra, przepraszam.
I tak to nie będzie wycięte, wiesz o tym. Monis. Furka jakaś opuszczona. To jakiś opuszczony budynek. Zostało nam jakieś, nie wiem, dziesięć minut nawet nie, do głównej drogi, gdzie znajdują się hostele.
Opuszczony szpital psychiatryczny.
Opuszczony szpital psychiatryczny, baza mówi. Zgaduję. Dzieciaki krzyczą malaj, malaj. Malaj, malaj, pokazują palcem. Hej! Malaj to takie jak indonezyjskie bule, czyli po prostu białas. Turysta. Mówią malaj, malaj, ale... Ale bardzo sympatyczne dzieciaki. Gościu zaprasza nas na chatę, a my nie odmawiamy. Ktoś tu mieszka, więc spadamy na chatę. Wjazd na chatę. Boa tarde.
Português? Inglês?
English.
English.
Ambos. In inglés, portugués, español.
Michael.
Oh, Espanhol!
Piotrek.
Michael.
Piotrek.
Giordano.
Nani.
Nice to meet you, Piotrek.
Hello.
Prazer.
How are you guys?
Good, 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 good. How you doing?
Nie wiem, co my tu robimy. Good, thank you.
Espanhol, eh?
No.
Sí, sí, podemos hablar en español.
Kurwa, eh?
Eee, kurwa. Słuchajcie, to wszyscy znają kurwa.
Polski znają. Polski, polski.
Polski.
Ah.
Słuchajcie, to jest nie mega sympatycznie. trzynasta czterdzieści. Takie przygody dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich Polaków, którzy uczą słów na K ludzi z Timoru Wschodniego. No to bym wchodził. Co, te drzwi są otwarte czy nie?
Zamknięte.
Nie, otwarte, pa. Jest tam ktoś?
Hello.
Nikogo nie ma? Ta kanapa jak u babci w domu. Nikogo nie ma.
Pronto si, pronto si.
Hola! Boa tarde, boa tarde. Selamat sia.
Ja nie wiem, czy to nie jest zamknięte, wiesz?
Nie ma nikogo.
We have one room and four bed.
Yes. For bed.
So, but it's no air conditioner.
It's fun, okay.
Just use the fan.
Mamy pokój. Trzy łóżka. Jedno, drugie, trzecie. Lustro, łazienka, klimatyzacja trzydzieści dolarów za dobę. Drogo jak na takie warunki, no ale Timor jest drogi. Wyszliśmy z hostelu, zjedliśmy jedzenie, ale nie nagrywałem. Zostawiłem aparat, żeby się ładowało. Mamy drzewo bananowe Pod domem są banany, ale jeszcze zielone, więc nie można ich zrywać. Tutaj podobno nie ma za dużo atrakcji, ale idziemy na plażę. Podobno jest piękna. Zobaczcie, liście bananowca można sobie wziąć, złapać w rękę. Pięknie tu jest. Pięknie tu jest.
Jest po prostu amazing.
Amazing.
Mm. <laughs> Nie no dobra, jest fajnie. Jest do...
Idziemy na plażę. Powiedzieli nam na mieście, że nie ma autobusów żadnych. Miejmy nadzieję, że złapiemy stopa. Albo cokolwiek. Jest jakieś pięć kilometrów do tej plaży, na której podobno są, co tam niby jest?
Aligatory.
Aligatory. Niby ma być też znak, że są te aligatory. Niektórzy mówią, że widzieli, niektórzy mówią, że nie widzieli. A więc idziemy zobaczyć. A tu jeszcze pokażę wam okolice. Wszędzie są drzewa, jest turbo zielono, niebo jest zajebiście niebieskie, żadnych filtrów, drzewa i jakieś furki.
Ej Polo, zobacz tu, jest zajebiste światło teraz.
Tutaj się kończy asfalt, w sensie jest mała dziura, ale do ogarnięcia. Takimi drogami to się jeździ cały czas. Ej, gówniaki na skuterach. <laughs> Timor Leste. Pan pasterz i tutaj kozy są. Mało widać, bo słońce pada, zaraz tam podejdziemy. Te kozy, o których mówiłem, co tu goście właśnie zagania. Fajnie tu jest, fajnie, tak dziko. Idziecie sobie ulicą, a tu sobie świnia leży w błocie.
Białasy robi.
Na dzielni. Na dzielce. To jest taka fajna dzielka już. Tutaj jest bardzo spokojnie. Nic się nie dzieje. Co tam, Michał?
A kozę wyprowadzam. Zespół się musi jeść. Chodź koza. Do woza. Chodź.
Kolego. Słuchajcie, my to się spodziewaliśmy jakiejś wojny w tym Timorze. Eee, morda! Słuchajcie, my tu już trzeci dzień jesteśmy, jeszcze kamieniem nikt z nas nie dostał.
Story mi nagraj, dobra?
Michał mi tu przeszkadza w pracy.
Okay?
No. No, pierwsze gangusy po lewej stronie. Lokalne gangusy zajęły pozycję. Zaraz będą leciały kamienie w nas pewnie. Przy takich pięknych widoczkach, przy takich pięknych okolicznościach przyrody. Czekamy na pierwsze kamienie.
Boa tarde. Tudo bom? Ogólnie po drodze nic nie ma, w sensie jest pięknie. I ludzie nas zaczepiają, pytają nas, gdzie idziemy. Więc jest bardzo fajnie, mówią, że idziemy na plażę. Takie są widoczki, są tutaj dzieciaczki jakieś biegające. Są kury, są świnie, są bawoły. Coś niesamowitego. Przyjeżdżajcie do Timoru Wschodniego. Pomimo, że dzisiaj była niefajna akcja rano, to warto przyjeżdżać, tak mi się wydaje. No, praktycznie doszliśmy do plaży, ale niestety zaszło nam słońce.
Kurwa. Sorry mordo, ale koguty.
No, słuchajcie, baza się boi ko-,
No ja mam przeżycie traumatyczne z młodości.
baza się boi kogutów. No nic, trudno. Patrzcie, tu mają małpę, tu mają świnie. Ej, ona chce się chyba dać pogłaskać.
Mamy obiad, <laughs> obiad! Mamy co do
A tu mają małpę, patrzcie, tu mają małpy zawiązane. Ja nie, nie szanuję takiej rzeczy, no ale... Aj, nie fajnie. Przywiązane małpy.
Kurde, ile...
Doszliśmy na plażę. Nikogo tutaj oprócz nas i rybaków nie ma. Boa tarde? Boa tarde? Nikogo tutaj nie ma. Zobaczcie na to. Woda jest turkusowa, pomimo że się nie odbija światło.
Zobacz.
Jest tutaj dwóch rybaków. Zobaczcie, jak to wygląda niesamowicie. Zaraz będzie zachód słońca. My jeszcze nie wiem, jak wracamy do chaty. Ale jakoś tam się szczególnie nie śpieszy. Można powiedzieć, że jesteśmy chyba w raju, na Dili. Pójdziemy sobie jeszcze tam, na te kamienie, jak na Seszelach, porobić foty. Coś pięknego. Pusta plaża. Trzech gringo. Zachód słońca. Turkusowa woda, pomimo że i cieplutka, pomimo że nie ma słońca, bo zaszło za chmurami. Idziemy jeszcze kawałek dalej tam pod skały.
Jestem smutny, gdyż zepsuł mi się dron. Pokazuje mi komunikat, że procesor jest przegrzany i za trzydzieści sekund się wyłączy dron. Świeci lampka na czerwono. Podobno tutaj jest wiatraczek, który mógł się delikatnie, że tak powiem, ee, zawiesić i ten wiatraczek nie chce działać. Tutaj podobno będę musiał go rozkręcić od strony kamery. Dwie śrubki czy cztery śrubki, ściągnąć tą obudowę, sprawdzić wiatraczek i jeszcze raz próbować. No ale szkoda, bo jesteśmy w zajebistych miejscach, no nie mam drona. Jesteśmy dalej na plaży, trzeba podziękować, moi drodzy, dla... Nie dla tego gościa, to jest baza Travel. Trzeba podziękować, trzeba podziękować dla Artura, który użyczył mi swojego drona, żebym sobie mógł tu dzisiaj polatać. I dzięki temu zobaczycie zajebiste ujęcia. Artur jeszcze lata. Kończymy. Za chwilę zawijamy, ponieważ stąd nie ma żadnego transportu. Nic tu nie jeździ do miasta, więc będziemy coś musieli kombinować, próbować łapać stopa, ale w pierwszą stronę nic nie jechało, więc będziemy coś rozkminiać, ale ogólnie pięknie. Słuchajcie, Timor Leste, Timor Wschodni to ewidentnie raj, pomimo tej dzisiaj przykrej akcji, o której już mówiłem pięćset razy.
O której?
O tej dzisiaj, tam gdzie zabierali nam plecaki.
Która to była akcja przykra? A, dzikusy. <laughs> To nie ja powiedziałem.
To nic, zawijamy stąd.
Nie?
Selfie z drona. It! Życie w Baucau po zmroku wróciliśmy, wróciliśmy z plaży, tam jest mój hostel, chłopaki wrócili do hostelu. Zjeść coś sobie, ja bida travel. <laughs> Zjem sobie na zewnątrz, bo jest ciut taniej. Nie ukrywam, że trzeba ten budżet tutaj kontrolować w, w Timorze, bo nie jest najtańszy. W sensie nie jest najtaniej, o, że się wyraziłem. Tutaj jest zupka bakso za jeden pięćdziesiąt dolara chyba, nazywa się Bakso Champur i mi Ayam. Zamówimy sobie jedzonko. A, nie spodziewałem się takiej zupki, wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jest w środku jajko, aż sobie zrobię zdjęcie telefonem. Tego dostałem limonkę. Tu jest jajko, mięso. Chyba jedno z lepszych bakso, jak jadłem. Naprawdę spoko.
Tym miłym akcentem żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, lajki, łapki do góry. Widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Do zobaczenia. Nara.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.